Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Michał Farmer i witam was w Car Mechanic Simulator dwa tysiące osiemnaście. Dobra, wziąłem już sobie zlecenie. No, wziąłem sobie zleconko i co tutaj trzeba zrobić? Napraw silnik, dobra. Rozrząd jest do wymiany, dobra. To możemy zrobić. Co muszę naprawić w silniku? Nie wiem. Czy odpali pan s-, samochód, czy nie? Co ja kliknąłem? To nie to. Halo. Ym, chciałem... Mm, co ja chciałem? Przenieść go na diagnostykę. Działa. Czyli ta... Oj, yy, słup. Yy, dobra, we, we mi to otwórz drzwi. Nie wiem po co zamykać. Dobra, dobra, leć. Ale we, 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 we zamknij tu klapę. Dobra, od razu. Tak, lewituję nad kanałem. Aha, okej. Dobra, sobie zrobimy. To będzie, chociaż to z-, też diagnostyka to ma małe znaczenie do tego, ale, ale już widzę, że na przykład prawa strona jest troszeczkę gorsza. No. No, tył jest w miarę dobry. W miarę, no, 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 no. Może być, o, tak mogę powiedzieć. Dobra, hop. Kurde, wszystko dobrze. No, troszeczkę, no, skiepściłem z tym, ale mniejsza. Chociaż, e, dobra, we, we pan przejedź pan. Jaki tryb montażu? Nie montażu, tylko to na A. Na A, A, A. Sobie idziem, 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 idziem. Podnieś pan. Otwórz pan machę. E, nie to. To chciałem. Tylko... E, elektroniczny. Dobra, możemy zrobić to, no. Co za problem. No, to wszystko jest dobre. Akumulatory i tak dalej, i tak dalej. Trzeba by było to wziąć, miernik. E, kompresji. To bardziej by się przydało. To też pewnie nie. No, ale miesza.
No. Dobra, czyli to było bez sensu. No dobra, trzeba zacząć rozbierać samochód. Nie ma co tutaj patrzeć. Dobra, cyk. Paski. Pompę wody. Trzeba do rozrządu się dobrać, czyli muszę te wszystkie koła, yy, te koła, zap-, yy, jakie zapasowe? Co? Pasowe. Ach, nie umiem mówić. Yy, I te rolki wszystkie, to słone. Ech. Trafić w ten pasek to... Dobra, co pan jeszcze chciał? Dużo. <laughs> Dobra, tutaj potrzeba napinacz paska. Dobra, to wymontowałem. E, pompa wody też i pasek rozrządu. Dobra. Chyba widzę już pierwszą rzecz. Halo, do góry. To można by było odkręcić. No, trzeba te cewki pozdejmować. Dobra, jeszcze jedna. Dobra, wydupię pan z tym. Chociaż to może być dobre. Nie, jednak to było dobre. Co, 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 co tu trzeba? Napraw silnik. Co mam zrobić? Hmm. No, jak trafić ciężko. Halo. Może podpory. W, W podnieść to. Może podpory y, tych. Hmm. Zapomniałem słowa. Weź mi zlej ten olej. Podpora tłoku. O, o to chodzi mi. Aha, ale halo, odstaw. Czemu tego nie mogę odstawić? O, tutaj mogę, dobra. Dobra. Sio mi z tym. Kręcimy sobie misę. Jeden tłok jest do wyrzucenia.
Do wyrzucenia, no nie wiem czy do wyrzucenia, ale do wymiany. Weź, nie, nie widzę. No i jeden na pewno. Nie wiem czy więcej, ale jeden na sto procent. Chyba drugi też, to no. Tak, ten też na pewno. Dobra, już sobie to odkręcimy. Trzeba będzie tyle ściągać. O, eny. Dobra. Opuść pan. Oj, tutaj. Opuszczaj. Puszczaj, puszczaj. Kurde, to wszystko... O, jeny. Trzeba wszystko teraz wymontowywać. O ile śrubek. Kręcenie i kręcenie. Dobra, jeszcze tu listwę. No, dalej. Hop. Hop. Osłonę kolektora. Sam kolektor. A najpierw trzeba to wymontować. Turbinę. I głowica. Hop. No i wyciągamy. Tłoki. Nie, ten był dobry. Że sztrafnął. Ten był dobry. Nie pamiętam. Dobra, niech będzie. No. Dobra. Trzeba tłoki kupić. Tu w sklepku. No, kliknij żeś się. Dobra, silnik. I co trzeba? Co panu dolega? Mm. Napinacz paska. Co tam jeszcze? Pasek rozrządu. Tylko gdzie on jest? Tu jest. Dobra, to już mamy.
Podpora. Trzy wezmę, nie wiem ile trzeba. Pompę wody wiem, że na pewno. Yy, co tam jeszcze było? Kurde. No i same te trzeba. Tłoki. Dwa. Dobra, ale... Yy, hop. Hop. Jeszcze dwie części jeszcze potrzebuję. Co tu mogło być? Sam nie wiem. Jak będę teraz rozbierał coś, ten samochód. Nie no, to nie ma sensu. Hmm. Nie da się nic zbadać, kurde. No, halo. Dobra, mniejsza. Dobra, jedną rzecz widzę. Nie wiem, czy więcej... Oj. Czy więcej będzie? Jedno widzę. Pompa paliwa, ale co jeszcze? Jeszcze jedna rzecz. Tylko co? Jakaś podpora? Czy coś? Może? Weno podnieś. No to było dobre. Nie no, jeszcze jedna część. Tylko co? Tylko co tu może być? Za część. No. Alternator? Nie, no alternator nie. Może i chyba wiem co. We, we mi to opuść. Hop, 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 hop. Hop. Może chłodnica. Yy, nie. Chłodnica nie tym razem.
A, już widzę. Dobra, widzę, wi-, widzę. Ale weź na odkręcanie mi tu. No. Już widzę filtr. No nie mogę kliknąć, no. Jeszcze mniejsze powinni porobić. Dobra. Dobra. Dobra, wyrzucę mi ten filtr. O, jest dwa procent. Dobra. Y, sklep. Y, filtr powietrza. Pompa paliwa jeszcze. Pompa paliwa jeszcze. Czy coś jeszcze? Chyba nie, chociaż nie wiem. Jak coś to jeszcze kupię. No nie mogę trafić, no. Ech. Dobra, tu... Oj, za blisko. A, filtr jeszcze ten, olejowy. Kurde. Ym. Ja sobie może zaznaczę w tym, żeby wiedzieć, co wymieniać. Bo będzie taka gafa, że nic nie wymienię. No mam. Dobra, mniejsza. Dobra, tak i tak, i niech będzie. Nie wiem. Ten? A, czy jest dobrze, dobra. Się to tak za bardzo nie miało. Pierścień jeszcze muszę kupić. Nie zapomniałem. Pierścień tłokowy, normalny jeden i jeszcze potrzebuję filtr. Ojej, co, co ja napisałem?
Dobra, i, i nie wiem jakie, ale chyba to jest R, ten niebie, niebieski. Dobra, składamy te autko do kupy. Cyk, cyk, tak. Głowica. Cyk, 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 cyk. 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 Dobra, mocujemy, mocujemy. Dobra, pompę wody mamy. Miałem tam pasek. Mniejsza. A może dobra, damy stary pasek. Czemu miałbym nowy dawać? Heh. Dobra, tutaj, tutaj, tu. Kolektor. Dobra, idziemy do tyłu. Tu jeszcze tę pompę. Dobra, tutaj mamy już zrobione. W, W, podnieś. Muszę wszystko tam od dołu skręcić.
Dobra. Cyk, cyk. Jeszcze mi zostało co? Wlać olej tylko, tak? Dobra. P opuść. Jeszcze świecę muszę dać. No. A jeszcze to. Rozrusznik. No. Dobra, wszystko. Dobra, wszystko. I to by było na tyle, więc na razie trzymajcie się, no i cześć!